Ojej, coś tu się, kurczę, dzieje. Jest połączenie, ale coś nam rozłączyło. Co to się dzieje z tym internetem dzisiaj? Nie wiem w jaki sposób, jak to możliwe. Dobra, ale przechodzimy do tematu. Ym... Jeszcze dwadzieścia minut miało być, także no musi być godzina równo, a nie krócej. Coś rozłączyło, kurczę. Ale to dobrze, może zastanowię się nad tymi sprawami. Ym... Co jeszcze tutaj dopisać? Tutaj też. Mm, mm, co tu jeszcze jest? Tworzenie książki. Tutaj trzeba zaznaczyć. Tworzenie modeli biznesowych. Ok. Jest to wszystko. Dobrze. Coś nas rozłączyło, nie wiem dlaczego. Internet się po prostu wyłączył i musiałem go załączyć jeszcze raz. Ale jeszcze mamy dwadzieścia minut, także to nie koniec przedstawienia. Gdzie ta myszka się podziała? Tutaj gdzieś jest. Jest. Dobrze. Działamy. Yy, nowe shortsy dzisiaj wrzuciłem, także też można zajrzeć na kanał. I co chcę powiedzieć więcej. Wczoraj cały dzień byłem na, na wyjeździe na działkę naszą z ojcem. Cały dzień rozmyślałem, co tu jeszcze mogę zrobić, nie? I tak wpadłem na pomysł, żeby to bardziej tak w stronę matematyki poszło. Bardziej większe analizy, więcej projektów, więcej takiego myślenia matematycznego, nie? Żeby to było takie pomyślane wszystko z głową, nie? Taki jest plan wielki. Wielki plan, będzie taka zmiana. Live'y też będą się zmieniać powoli, ale na razie jest jak jest. Na razie idziemy powoli. Y, tutaj co? Y, trzeba tutaj kliknąć. No dobrze. Y, co jeszcze mogę napisać? Co tu jeszcze mogę napisać? Już patrzę, o kurach miałem pisać. Kampania. Zakończenie. Gdzie to było o tych kurach? Moje projekty. A gdzie te kury są? Moje wybrane piosenki. Rozmowa. A jest tu, dobra. Jest. Czyli tak, dzień piąty w świecie iluzji. Zabawne opowiadanie, tak? Ym. Ale świat, tutaj zapiszę coś takiego. Kontynuujemy to. Jeszcze z pół strony trzeba napisać. No wyrzuciło nas, nie wiem, internet się wyłączył nagle. Czasami się tak zdarza, no co zrobić.
Ym, świat potrzebuje dobrych produktów z kur. Nie jadam wieprzowiny. <laughs> Wieprzowiny. No dobra. Kury niech służą nam długo. Ile tu tak mniej więcej wielkościowo? No tak mniej więcej jest to podobne. Jeszcze jedno zdanie można dodać i kolejny dzień będzie, w którym coś zupełnie innego się napisze o tych kurach. To takie zabawne opowiadanie, tak? Coś tu jest w tym opowiadaniu, takie, taka głębia. Yy, można. Od jajka zaczyna się życie. Kury są kluczowe, niezbędne dla tego procesu. Dlaczego mały dewiant patrzy z nieba? O. Nie jadam wieprzowiny, kury nie słu- niech służą nam długo. Nie, na live nie zmieściła, dokładnie. Aż eksplodował po prostu. Kury to takie opowiadanie zabawne. Takie, żeby było coś ciekawego jeszcze, takiego innego. Jest o kotach, będzie o kurach trochę. Kury to taki mo- motyw z naszego województwa. Po prostu prosto z lubelskiego. Tutaj dużo rolników, także kury ja widuję, widuję kury, karmiłem kiedyś kury i chcę takie opowiadanie mieć w książce o kurach. Dobra, ale może... Z... Co jeszcze tu można napisać? Dzień piąty. Świat przyszłości nie działa bez drobiu. Taki dzień szósty w świecie iluzji. Dobra, a to jest nagłówek. Tutaj nagłówek, tak? Taki. Cybernetyczne kury. Dokładnie chciałem to teraz napisać. Roboty przekształciły przekształciły kury w co? Przekształciły kury w, w, w cyborgi. <laughs> To dobre zdanie. Przekształciły kury w cyborgi. Także znosiły one więcej jajek, jajek i były odporne na działanie słońca, które poprzez, poprzez dziurę ozonową paliło kurze mózgi. <laughs> Kurczaki, kurczaksy, kurczaksy. Nazwano je, nazwano, zwano je kur, kurczaksy, kurczaksy. Dobre to jest, mi się podoba ta nazwa.
Takie kury miały super moce. Potrafiły naprawiać dusze ludzi i czyniły wiele dobra dla braci mniejszych. Mniejszych. Kurczaksy, to jest fajne, co tutaj szwagier napisał, mi się podoba. Ale dzisiaj tylko jeszcze no, piętnaście minut dosłownie, maksymalnie. Będzie krótko. Godzina łącznie, bo biorę się za, za kampanię. Oho, już się wyłączę tutaj, zaraz to... No i w pewnym sensie podziękowanie dla ciebie jest tutaj, więc wiesz. Wzrosła. Wzrosła wielokrotnie. Te kury mieszkały w Eu-, Euroazji. Euroazji. No, Euroazji mieszkały, mieszkały. E, może z dużej te kurczaksy, nie wiem, to taka nazwa będzie, tak? Euroazji i Afryce. Było ich wszędzie pełno. Wszystkie inne zwierzęta wycofano z obiegu i trafiły do innego wymiaru. <laughs> To też dobre. Trafiły do innego wymiaru. I co jeszcze te kury, co z nimi się działo więcej? Rolnicy z Polski przestali narzekać. <laughs> Dobre, rolnicy z Polski przestali narzekać. Nie było strajków. Kury kupowano tonami. Jedli je. Jedli je. Jedli je, ponieważ miały super, super moce. <laughs> O, jajka, dobrze tu mi tutaj prowadzisz. Kurczę, jeszcze trochę to będę musiał ci coś z tej sprzedaży, jakiś procent dać. <laughs> Nie no, fajny pomysł. Jajka miały porty, to dobre jest zdanie. Masz pomysły jednak, masz. Ich akademii. Podłączano do nich urządzenia. To dla jaj jest, to jest takie opowiadanie, parę stron po prostu takich jaj. Żeby sobie jaja zrobić, nie? Dla jaj, dla kur. Super moce. Urządzenia. No to fajnie, szwagier, że masz poczucie sensu i wsparcia. Nie każdy potrafi. Urządzenia i korzystano z nich ciągle.
Kurczaki były obłędne. Większe. Inteligentniejsze. Bardziej sexy. <laughs> Bardziej sexy. O, to jest dopiero dzień szósty. Jednak był jeden poważny kłopot. Kury przestały jeść. Czy to był kłopot? Zaczęły latać wysoko. Jeszcze dziesięć minut tylko mamy. Fajna czapeczka, prawda? Tutaj ją reklamuję trochę, bo jest mega. To nie musi mieć nic wspólnego z biznesem, to ma być jaja po prostu. Czytasz książkę, jest rozdział z jajami, nie? Jaja oglądasz. Po prostu dużo kur. Supermoce. Książka może być też z jajem, nie musi być taka sztywna. Dlaczego niby musi być sztywna? Jest o biznesie wcześniej dużo. Dużo jest o biznesie. A można jedno opowiadanie o kurach napisać, żeby było zabawnie. Czemu nie? Tu tutaj je pisać, pytać mnie o różne rzeczy. Jestem tu dla was, tak? Szkoda, że nam się rozłączył ten live, trochę dziwnie, ale dobre i to. Z biznesem ma wspólnego tyle, że to są kury i też to jest biznes. Na jajkach, na jajkach zawsze był biznes. O, i to jest dzień szósty. Może jeszcze napiszemy jeden dzień. Dzień siódmy. Siódmy w świecie iluzji. Ludzie, w, może tak, ludzie w końcu zrozumieli, że robotyzacja to podstawa egzystencji. Zamiast skupiać się na... A to jest chyba nagłówek dalej. Trzeba to zmienić tutaj na akapit. Na akapit. Gdzie on jest? Akapit. Treść tekstu. O. Czy to jest dobrze? Chyba jest... Aha, jest dobrze. Okej. Powinno się... No będzie takie... Dokładnie. To tak będzie pasowało do klimatu. Książkę trzeba przeczytać po prostu tak jak leci i... No jest, dokładnie tak jak tutaj, ym, jak tutaj kolega pisze. Egzyst-, egzystencji, tu błąd jest, egzystencji, egzystencji, zamiast, zamiast skupiać się na prostych sprawach, Kury wysyłali w kosmos, aby bawiły astronautów. No i dawały jajka astronautów. Takie kury miały swoje pseudonimy i były gwiazdami jak influ, influencerzy w Polsce. Takie influencerzy w Polsce. Tutaj odbyła się parada kur, gdzie każdy mógł je oglądać i pisać listy podziękowań dla twórców. Dla twórców gry. <laughs> Twórców gry, tak, zamieniam to w grę. Też można tak napisać, żeby coś było ciekawego. Kury, kursy, kury. Kury były na ekranach i w sieci. Sieć była podłączona do mózgów ludzi. Mogli oglądać kury w trakcie snu. No i co? I to nie jest dobre? Mi się podoba. Taki, taki rozdział, takie jaja po prostu o kurach. Ja pochodzę tutaj z Lubelskiego, tutaj kury są takie wszędzie praktycznie. Moja babcia i, i wszyscy, cała rodzina ma, ma coś wspólnego z kurami, także ojciec nawet zaczął te kury hodować, także <laughs> dla mnie to jest zabawne. Kurzy Matrix, dokładnie, o to chodzi. W trakcie snu. Kurzy Matrix stał się popularny w Polsce i nie tylko, ale najbardziej tutaj, bo w Polsce ludzie potrzebowali rozrywki. O. Inne kraje były bardzo do przodu. Z kurami, mówisz, wstajesz? Można tak powiedzieć, że z kurami. Także będzie trochę inne podejście do biznesu z mojej strony, też będzie ciekawie, będzie się działo, zapewniam. Ludzie potrzebowali rozrywki. Tam kury miały wysokie stanowiska. To jest dobre też. Ym, dobrze. Okej. Co jeszcze tu można w tym rozdziale dokończyć? Bo to już myślę, że trzeba jakoś zakończyć to opowiadanie, bo to i tak zajmuje dwie strony o tych kurach, to, to dużo jaj jest, nie?
To nie jest o biznesie, ale o jajach. Zapamiętaj, przyjacielu. W ten sposób tworzy się się nowa generacja cyberkur. Cyberkur, chyba tak trzeba napisać. Czy oddzielnie? Może oddzielnie lepiej. Cyberkur? Jest takie słowo? Jest. Cyber można też użyć, ale nie zna ten program. Dobra. Także lubicie kury. Yy, ostatecznie na ziemię spadła kurza kupa wielkości boiska i zniszczyła cały świat ludzi. W innych układach kury miały się dobrze. Tam wszystko było po staremu. Część ludzi ruszyła w ich kierunku. Kury miały wielu fanów. Dziewczynki piszczały, <laughs> piszczały z radości. <laughs> Dobra, jest coś o kurach, także dwie strony o kurach. No dlaczego nie? Dlaczego nie można wprowadzić takie opowiadanie? Bo co? Bo co? Bo nie można? Można. sto osiemdziesiąt stron to i tak tu jest o biznesie bardzo dużo. Dużo rozdziałów jest, o mnie jest sporo też treści jest, opowiadanie o kotach, także o kotach, o kurach jest, wszystko jest, co potrzebne. Macie kury, macie koty, macie biznes, także <laughs> wszystko jest. Można. Dziewczynki piszczały z radości. Koniec tematu. O, i dzisiaj też napisaliśmy dwie strony, jakieś może trzy w godzinę, co jest dobrym wynikiem. I co? No i zachęcam do zakupu tej książki po prostu. Jeszcze raz pokażę wam okładkę. Okładka jest mega, z tym kotem, Podziemia biznesu, Mały Dewiant. Tak wygląda książka. Może kiedyś wyjdzie drukiem, nie wiem, zobaczymy. Na razie chciałem po prostu kolejny dzień odbębnić. Dzisiaj czwartek, więc było zrobione. No właśnie. Kury to tylko taki fragment, a tam są jeszcze inne rzeczy. Także tak wygląda książka i to efekt mojej pracy. Długo to trwało, ale książka jest prawie gotowa. Jeszcze będzie o, o, o czym będzie. O kampanii jeszcze napiszę, ale to kampania gdzieś za tydzień. Za tydzień będzie ostatni dzień promocji chyba. Będzie po prostu taka wiadomość na, na live'ie, że ostatnia, ostatnie godziny promocji, kto kupi, to kupi, a jak nie, to trzeba będzie więcej wydać później na książkę. Bo na nowej stronie będzie już nowa wersja. Tak to będzie wyglądało, taki jest plan.
Także cóż, fajnie, że byliście na live, że fajnie się pisało z wami jak zawsze. Kończymy na dzisiaj, było godzina tylko, ale tak musiało być dzisiaj. Za tydzień będzie dłuższy live pewnie, chyba że wystąpią jakieś komplikacje, to się jeszcze przedłuży, ale myślę, że nie. Powinno być dobrze. Wczoraj mówię, byłem z ojcem na działce, cały dzień tam pracowaliśmy i trzeba było sprawy dokończyć po prostu, nie? <laughs> To też można dopisać. Zaraz dopiszę to, to jest dobre też. Yy, gdzie te kury są? Kury, sztuczna inteligencja. Yy, dziewczynki. Yy, a chłopcy? Chłopcy trzymali, trzymali <laughs> jajka. Ojej, ale to jest mocne. Mocne, że mocne, jak alkohol. Po prostu przewraca ludzi. <laughs> Przewraca ich. Można było coś o alkoholu napisać też, ale już poszło o kurach, to niech będzie o kurach. No to na razie. Zachęcam do zakupu na grodzki studio kropka p l, można książkę zdobyć. Także tak wygląda okładka, jeszcze na koniec ją pokażę. Mały Dewiant, Podziemia Biznesu. Wersja zero przecinek dziewięć będzie dostępna na stronie, a później wrzucę darmową aktualizację dla wszystkich, którzy kupią. Także taki jest plan, tak to wszystko wyszło. Także pozdrawiam Was serdecznie. Fajna czapeczka dzisiaj, także było ciekawie i się skończyło na dzisiaj. Także miłego dnia życzę, miłego wieczoru. Do zobaczenia w sobotę. W sobotę będzie, będzie live muzyczny albo graficzny, zobaczymy jeszcze. Prze-, przedyskutuję ze sobą temat i zobaczę.